KlopBabcia, Elo saluto i co tam kto chce. Połączone siły kanałków e, KlopBabcia i DryńDzień e, teraz w połączeniu z Wami. Zamykam drzwi, bo Klop Dziadek nie lubi, jak nagrywam filmiki. W połączeniu z Wami. Otóż taka jest sytuacja, o której Wam teraz opowiem szczerze. Szczerze i otwarcie. Chociaż jak się mówi, że opowiem szczerze i otwarcie, to jest być może ściema. Nie, u mnie to nie jest ściema. Słuchajcie, teraz sobie to postawię, żeby Wam o, o wszystkim opowiedzieć. Dwa dni temu powiedziałam Wam, że już mam dosyć, że jestem zestarzała, że już mi się nie chce, że zawieszam kanałek. No i potem okazało się, że pod tym kanałkiem nie można, pod tym filmikiem nie można wpisów zamieszczać. Ja tego nie zrobiłam. Nie wiem, kto to zrobił, ja się nie znam na tym. Ale pomyślałam sobie, zaraz, dlaczego? Dlaczego ja taki filmik zrobiłam? Przecież to wcale nie jest tak. To był zły dzień. Miałam deprechę, każdy ma deprechę. To był bardzo zły dzień. My z Klopdziadkiem byliśmy bardzo chorzy. Mieliśmy różne choroby wieku starczego i młodego i wszystkie choroby. I, i mnie to tak zmęczyło, że wydawało mi się, że ja już w życiu nie zrobię filmiku. I zamieściłam ten filmik jak głupia nastolatka, a nie stara baba. Trzeba było odczekać. No. Także ja wszystko to nieprawda. Czyli połączone siły kanału KlopBabcia i DryńDzień. Teraz nowy filmik robią. Słuchajcie, nie mam dryń, bo nie mam, to powinnam mieć taki, yy, taki dryń, dryń jak w rowerze. Może kupię sobie w markecie, ale mam co innego. Mam tutaj mój skarb. To jest kamerton. Kamerton służy do strojenia instrumentów. To jest A. Ten kamerton, słuchajcie, to jest naprawdę wielki zabytek dla mnie. I ja skończyłam szkołę muzyczną na e, podstawową, grając na skrzypeczkach. Na skrzypeczkach. I ten kamerton dostałam w pierwszej klasie szkoły podstawowej. <laughs> Do strojenia skrzypeczek. I to było <laughs> sześćdziesiąt pięć lat temu. Nie przestraszajcie się. Takie rzeczy też się w życiu zdarzają. Ale dobra, ponieważ było mi smutno, byłam, źle się czułam, to teraz postanowiłam zrobić poradnik pstryk. Bo poradniki pstryki dodają mi energii. Otóż tak, temat dzisiejszego poradnika pstryka. Jak wiązać szale? Tak, bardzo dużo jest takich poradników na w internetach, w YouTubach. Jak wiązać szale? No ja akurat mam bardzo dużo szali, szale i chustki. Mam tego bardzo dużo, dlatego że całe moje życie kompulsywnie kupuję. Nie używam, ale kupuję. Dobra, proszę bardzo, jak wiązać? No jak wiązać? No przecież <laughs> aha, dodam jakieś tutaj światło, żeby było widać. Jak wiązać? No. No to tutaj mamy jeden, jeden szal. E, tutaj to jest, to jest strasznie proste. E, Tu mamy drugi szal. Wiążemy, tak? No, no i tak po, po, po kolei, prawda? Po kolei to będzie długo trwało, więc może trzeba będzie jakąś pieśń zaśpiewać. Deszcze niespokojne potargały sad, a my na tej wojnie ładnych parę lat do domu zdążymy. Mm. Coś tam mm, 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 udusimy psa, przed nocą zdążymy tylko. No i widzicie, i tak sobie na, wiążę, prawda? Przecież widzicie to, no. To jest taki poradnik, jak wiązać. No to wiążę. O Jezus Maria, ile tego jeszcze jest. No słuchajcie, to już będziemy wiązać do nocy. Dobra. Będziemy wiązać do nocy. Dobranoc, dobranoc, płyna noc, płyna noc. Karaluchy do poduchy, karaluchy do poduchy. Dobranoc. Śpij spokojnie. No jak na wojnie. Dobra, no. Wiecie co, jeszcze coś tam mam, ale już tego nie będę robiła, bo to już naprawdę <laughs> jakieś inne pieśni będę śpiewała, ale jakie na przykład? Nie, już zapomniałam. Dobra, i teraz jak już związałam te wszystkie szale, no to co mam z tym zrobić? No, wiecie co, bo tak się mówi normalnie, trzeba zamotywać te szale. No to ja zamotam, proszę bardzo. No to zam- zamotywam. No to zamotuję, no. Mm. Mm.
No i to proszę bardzo. Tak. No. Proszę bardzo. O tak. Ej, jaka jestem modna. Jaka jestem. No i teraz tak. No i tak wyglądam, prawda? No. Poradnik pstryk. Jak wiązać szale w szale. Dryńdzień, KlopBabcia. Mam nadzieję, że już nigdy nie będę miała takiej deprechy, jak miałam. Pozdrawiam Was.